Zapraszam Państwa na spotkanie pomiędzy Texom Eurobusem Przemyśl a Futsalem Świecie. W bramce z numerem siedemdziesiątym siódmym zagra Bartosz Piotrkowski, dalej numer dwa Piotr Kaczkowski, z numerem jedenastym Mateusz Komór, dziewięćdziesiąt dwa Marcin Mrówczyński i dziewięćdziesiąt siedem Davidson Silva. W bramce numer dziewiętnaście Krzysztof Iwanek, przed nim numer dziewięć Artem Fareniuk, z numerem trzynastym zagra Jarosław Łebit, numer dwadzieścia dziewięć Nazar Szwed i osiemdziesiąt osiem to Rotysław Semenczenko. Texom Eurobus Przemyśl nie, nie rzuca słów na wiatr. W końcu lider przed rozpoczęciem tej ósmej rundy. Dobre bardzo podanie, no i nie ma, nie ma gola, ależ szczęście, że nie wykorzystał teraz Marcin Mrówczyński tak dogodnej sytuacji. Słupek, słupek i piłka wychodzi z światła bramki. No i to, o czym mówiłem, Przemyśl, myślę, mocno zaskoczony, że tak łatwo w ogóle rywal doszedł do tej sytuacji. Właściwie niepilnowany przez nikogo Mrówczyński. Teraz także bardzo otwiera się ekipa gospodarzy i kończy się to utratą gola. No proszę Państwa, takiego początku w Przemyślu chyba nikt się nie spodziewał. Davidson Silva naprawia błąd swojego kolegi z szatni. Wcześniej Mrówczyński trafia tylko w słupek, a właściwie dwukrotnie. Natomiast teraz w sytuacji jeden na jeden Davidson Silva zdobywa bramkę. No i tutaj liczą na swoich najskuteczniejszych zawodników. Siedem bramek do tej pory zdobył Semenczenko. A tutaj ambicje są naprawdę, naprawdę spore. Odbiór futsalówki przez Santosza. Jest uderzenie, ale zablokowane i wychodzą do szybkiego ataku goście bardzo szeroko i skutecznie podanie. Jest dwa do zera! Ależ rozkręca nam się ten mecz. Futsal Świecie, proszę Państwa. Prowadzi po niecałych pięciu minutach z liderem. Z liderem FOGO Futsal Ekstraklasy dwa do zera. Bramkę zdobywa Oliver Zarębao i nie wiem, czy Vanildo Neto nie prosił teraz o przerwę. Głośny doping, Eurobus, Eurobus trybun. Rozkręcą się gospodarze. Santana. O, chyba zagranie ręką. Jaka decyzja, tak jest. Też znając życie, po prostu będzie to strzał.
Uderzony z całej siły, ale trzeba jeszcze dołożyć precyzję. I bramka, bramka całkowicie zmylony teraz został zawodnik Świecia, ale no jakieś tutaj napięcie pomiędzy golkiperem gości a, a gospodarzami. Wybita głową. I strzał, nie ma bramki, dobitka tylko boczna siatka. Rzut wolny dla gospodarzy. To było chyba podanie kierowane na ten dalszy słupek do Artema Fareniuka. Jednak dobrze rozczytał to Piotrowski. Dobry wyrzut do prawej strony. Znowu podanie jak wcześniej, ale tym razem kapitalnie Iwanek. Mrówczyński. Strata, fatalna strata. Jest wysunięcie, pusta bramka. Nie mogło skończyć się inaczej. Gol na dwa do dwóch. Thiago Correia, co prawda nie po stracie piłki przy grą z lotnym bramkarzem, ale po fatalnym błędzie w defensywie Marcina Mrówczyńskiego. Kaczkowski. Znowu fatalny błąd. No co wyprawiają w defensywie teraz gracze Marcina Mikołajewicza. Fareniuk. Fareniuk, no to nie był chyba strzał. No jest sytuacja dwa na jednego. Świetne przekazanie, nie ma gola. Jarosław Łebit w narożniku. Dobrze, dobrze ustawiony zespół gości. Strata piłki! No sam sobie piłkę odebrał, sam wypracował gol na trzy do dwóch. Nie zabraknie tutaj kontrowersji, bo widzieliśmy, że zawodnik gości leży na parkiecie i skarżył się tutaj na drobny uraz. Na pewno zobaczymy to na powtórce, no ale gola chyba już nie cofniemy, proszę Państwa. No nie wiem, wydawało się, że naprawdę jeżeli kontakt był, to taki delikatny. Zejście na lewą nogę, jest uderzenie, kolejny raz blok, pusta bramka, to musiał być strzał, nie zdążą, nie zdążą goście, trafienie przez całą teraz długość parkietu, cztery do dwóch, no taki gol do szatni byśmy powiedzieli, bo tylko minuta do końca pierwszej połowy, celebracja przy własnych kibicach, no to musiało po prostu wpaść, biegł ile tylko sił. Granie bez golkipera to jest spore ryzyko. Na nie stawia Marcin Mikołajewicz, no bo co mu zostało z takim rywalem jak Przemyśl, z takim rywalem jak Eurobus w tym sezonie, to nie ma na co za bardzo czekać. Nawet kiedy wydaje się niektórym, że już jest po akcji, to ten pojawia się jak cień za plecami rywala i odbiera piłkę.
Dobra próba, Iwanek. Gramy dalej. Zasłonięte to pole widzenia. Właściwie, właściwie zerowe po, po stronie golkipera. Dużo miejsca, gol! Przełamane nogi, między właściwie nogami. Piłka uderzona, chociaż mam takie wrażenie, że ta futsalówka toczyła się po parkiecie, ale wpada do siatki Bartosz Piotrowski, pokonany po raz piąty dzisiejszego dnia. Absolutnie to jeszcze na meczu nie kończy. Nazar Szwed. Krzysztof Iwanek nie boi się wyjść, nie boi się zaryzykować, to się opłaciło. Jest podanie, ależ niewiele zabrakło. Wysoko, wysoko Mateusz Komur. Dobry teraz pressing ze strony ekipy Świecia. Mają kłopot zawodnicy Eurobusu, żeby z własnej połowy wyjść. No i to się opłaciło. Pędzi Elsner, dobre przekazanie piłki, strzał, który wybroni Krzysztof Iwanek. Teraz to też gospodarze muszą mieć z tyłu głowy ten fakt, że zaraz mogą swój limit fauli akumulowanych wyczerpać. Odbiór, czy skuteczny? Gramy dalej, grają gospodarze, trzech na jednego. To musi być strzał, tylko słupek. Nie było faulu, szybko, szybko grają goście, mają teraz okazję, mają przewagę na gole na trzy do pięciu. W tych stałych fragmentach po tej grze ze stojącej piłki szukają bramek. No ostatnio też niewiele zabrakło. Porażka z Opolem trzy do pięciu. Po pierwszej połowie było jeden, jeden dwa, więc cały czas gdzieś na kontakcie, cały czas na styku, mówiąc kolokwialnie. Zabrakło czasu. Dzisiaj też może być go za mało. Elsner, świetnie rozegrana akcja, broni jednak Iwanek i wyrzucenie, wyrzucenie jak najdalej. Chcemy oglądać bramki, żeby ten mecz był wyrównany. Trzy bramki przewagi to jeszcze nie koniec świata, ale no widzimy, że czasu naprawdę niewiele. Pusta bramka! Nie ma tym razem! Czekają, czekają goście, nawet nie podchodzą, no widzimy na to. Liczy Eurobus, sekundy uciekają. A Piotr Kaczkowski czeka. No teraz ten ruch. Ale o to, o to tylko i wyłącznie chodziło gospodarzom, tylko słupek. Jeszcze raz Kaczkowski. Nie było faulu, gramy dalej, Kaczkowski przekazuje futsalówkę dalej, nie ma gola!
Można odmówić Panterom walki. Marcin Mikołajewicz dwoi się i troi na ławce trenerskiej, żeby znaleźć tę lukę w działaniu defensywnej, defensywy swojego rywala. Ale mimo gry nawet z bramkarzem lotnym to się po prostu nie powiodło. Jeszcze odbiór futsalówki, jeszcze okazja na szóstego gola. Ładnie, ładnie to zrobił Ruben Santos. Jest żółta kartka, a za tym idzie czerwona dla Krzysztofa Elsnera. Będą grali przez te czterdzieści kilka sekund w przewadze. O, zdziwiłbym się, gdyby tutaj bramka nie padła w trakcie tych ostatnich sekund. Rozegranie jednak nieskutecznie. Futsal w świecie już powoli zaczyna chyba oswajać się z tym nieuniknionym, z kolejną porażką. Była niespodzianka w starciu z Lubawą. Myśleliśmy, że właśnie z górą tabeli lepiej gra się Panterom i przez chwilę nawet w to można było uwierzyć, ależ bramka! No to efektownie, efektywnie kończą to zawodnicy, ale gości, no jeżeli już wybierać trafienie do propozycji gola kolejki, to nie żaden gol z Przemyśla, a właśnie to uderzenie Piotra Kaczkowskiego. Texom Eurobus Przemyśl wygrywa swój siódmy mecz w tym sezonie. Cały czas sama śmietanka ligi, cały czas na piedestale. Właśnie podopieczni Wani Luneto. Nie odpuścimy na pewno drużynie przyjezdnej walki. Przez chwilę, a nawet przez sporą część pierwszej połowy wierzyli, że oni ten mecz mogą wygrać. Prowadzili dwa do zera, no ale nieskuteczność w drugiej połowie dla nich niestety, stety dla gospodarzy zaowocowała brakiem punktów. Eurobus pięć, Futsal Świecie trzy.